Siemanko, dzisiaj gramy w Minecrafta.
Jasiek, a gdzie to było tam, gdzie, tam gdzie był ten typ?
Jaki typ?
No ten, co sprzedał emeraldy.
No to on jest tam, gdzie jest ta, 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 ta piła mechaniczna.
To, to coś? Tu? Dead.
Dead?
Prawie.
Nie, nie bij go!
No nie, ale ja to chcę to kliknąć.
Wiesz, wiesz, że mogłeś u niego dostać zniżkę, że podwyżkę stak za jeden.
Ej, siedem emeraldy za, za to to masz takie coś.
Nie, nie wiesz.
Ale to jest dziesięć cegieł.
A co to jest?
To jest cegła.
Nie! Jak będzie nam potrzebny dom, na dom, no to wtedy ten weźmiemy, nie?
O, o. jedenaście emeraldów.
Emerald.
dwanaście tak naprawdę, bo jeszcze u ciebie. Co to jest za coś jakieś, patrz. Nie biorę tego.
Pokaż. To jest bardzo, to jest blok z, z świątyni opuszczonej.
Nie, jeszcze nie. Ej, co mam u tego za... Co mam u tego szefa za... Te, za, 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 za kapła... E, e, o, mózg zombiaka. Przyda się.
To jest mięso!
A, dobra.
Weź.
Zaraz wrócę, dobra?
No. Ty, to coś z drzwiami nie działa. Ty, to coś z drzwiami nie działa, wiesz?
Przyszedłem. Ale znowu. O co ci chodzi?
Że będę oddychał pod wodą.
To nigdy nie działało.
To działa zawsze.
No zawsze działa. Tobie nie działa. To zawsze ci działa, czy nie wreszcie?
W, w normalnym Minecrafcie tak.
No tak. Dobra.
To wygląda jak śnieżki.
No walę tego villagera, jak on, jak on do mnie podchodzi ciągle.
To weź go zakop i będziemy mieli.
Huh? Huh? On jest dziwny. To nie był ryb.
Każdy chyba mówi mm, hmm, hmm.
Nie wierzę tak. Ale y, on był dziwny, bo wiesz co on mi chciał sprzedać?
Co?
Czemu ty na mięso zombiaka mówisz mózg zombiaka?
Bo to tak wygląda.
Mózg zombiaka to jakby nawet był w grze, to by tak nie wyglądał.
Pewnie tak.
Nie.
Mm-mm. Jak chcecie, napiszcie, czy chcecie odcinek z... Kolejny odcinek z Brawl Starsa.
Nie.
Dlaczego?
Z Majna.
O, to robimy serię.
Dobra. I tylko na tym świecie.
No tak.
A nie tak.
Bo on jest najlepszy. Ten świat, prawda?
No jak jest mój, to jest najlepszy.
Nieprawda. Ale ja ci powiedziałem, żebyśmy grali w Minecrafta.
Nie, ja powiedziałem, żebyśmy nagrali odcinek.
Nie, ja powiedziałem, żeby nagrać odcinek.
<laughs> Teraz będzie się kłócił.
Nie będę się kłócił. Paweł! Na bombę. Węgiel. Pod wodą. O co z tymi drzwiami?
Mnie bije.
Co ciebie? Hy, hy. Ej, gdzie są drzwi? Drzwi umarły.
Zniszczyłem.
Nie, nie zniszczyłeś. Nie zniszczyłeś drzwi. Robimy serię Minecraft.
Ja umrę.
Dawajcie mu łapki w górę. No gdzie? No masz dwa bąbelki, jeden bąbelek dodasz.
Ale na szczęście, że mam włączone to, że ten.
Że ci nie znikają rzeczy i tak, że jesteś blisko.
No.
Ej, serio, myśleliśmy chyba z pięćset kratek, żeby tu dojść.
Nie, ja, ja szedłem, on tutaj szedł pięćset kratek. Ja szedłem dwa tysiące, a to było przy naszym spawnie.
No, czajcie. Ani tego nie rozumiem.
Co?
Ej, ja, za, ja chciałem zamykać klapy. Ej, to było tak wszystko otwarte, te drzwi. I, i villager akurat tu stał. <laughs> Ja zamykałem tak po kolei. I zamknęło też drzwi. Mi mu przed nosem tak zamknąłem. Nie. Ale zostajemy tu na dwa odcinki?
Jak robimy z tego serię chyba.
No ale zostajemy w tej wiosce czy na dwa odcinki?
No, ja bym został na więcej.
No jak chcesz. Ale będziemy chodzić na wyprawy.
No tak.
To jutro możemy zrobić odcinek z wyprawy, poszukanie diamentów albo czegoś. O kurde, Baśka. Zenchantowanym łukiem?
Ja!
Co? Desk. Nie, z normalnym łóżkiem. Trzeba, Jasiu! A, do domu się chować, matka cię woła. <laughs> Bo pada. Ej, wiesz, że jak golema walniesz, to chyba cię zacznie atakować.
Ty, ja muszę zginąć jakoś.
To dedaj. Pod wodą.
A jednak nie.
O, handlowiec! Handlowiec!
Linę, linę! Zabijam! Co se?
Co?
Muszle?
Nie.
Muszle? Za pięć emsów muszle, abyśmy mieli te oddychanie pod wodą.
Nie, nie. Nie, nie biorę.
Weź, byśmy mieli oddychanie pod wodą.
Nie?
On ma tą y, serce oceanu, ma?
Nie. Serce oceanu nie ma.
Szkoda. Jakby miał za dwadzieścia tych, no to, to, to by się opłacało.
Emeraldów. Mhm. O, to się nam przyda?
Tak, to będzie na książki.
O, książki, książki, książki. Właśnie to są książki.
No ja zabrałem wszystkie.
Biblioteczki to są. Nie.
Ja zabrałem wszystkie.
Nie wszystkie.
Zrespawnowała się.
Dobra. A, mam książki. Ale książka z piórem sobie jedną zostawmy. Zróbmy taką jedną, dobra?
No, notatnik. <laughs>
<laughs> Jak chcesz, możesz tak to nazwać. Notatnik Jasia Ficenko.
Ej, idziemy spać?
Trzy, dwa, jeden. Nie, nie mogę, bo jeszcze nie ma nocy. To pada, Jasiu, a nie ma nocy. Chyba burza idzie.
Pios.
Co to jest? Jaki bios znowu? Łóżko jest za daleko. Nie ma jeszcze nocy, to nic nie mogę zrobić.
Ty! To wiesz, że tu nigdy nie będzie nocy?
Włącz noc! Proszę cię!
Po co?
Włącz noc, cheaterze!
Ja nie jestem cheaterem.
Będzie co chciałem zrobić na jednym z odcinków?
Ale to już powiedziałeś. I to ty chciałeś zrobić.
Nie, on chciał, żeby wziąć mu...
Nie, to ty.
On nie.
Nie, to ty chciałeś.
No będzie, będziesz teraz, będziesz teraz się bał.
A, ale to nie był odcinek, to był skas... Ja, ja ten odcinek skasowałem. Nie kłam.
No, bo on chciał cheatować.
Nie, nie chciałem.
Chciał.
Nie.
Tak, chciałem, żebym ci wziął ten tą e, nederytową tą tą sikierkę, żebyś sobie pozbierał drewna.
Nie, ale ten odcinek jest skasowany.
No ale i tak, tak chciałeś.
On kłamie.
Nie wierzcie mu! Nie wierzcie, ja mówię prawdę, naprawdę. Ej! Co to za łóżko? Amortyzujące. Jasiu, odkryłem amortę. Ej! Ej, zapomniałem, że jest gdzieś w okolicy kanion. Ta, dobra, już go widzę. Jasiu, kanion.
Wiesz, że oni cię nie słyszą? Ja mam słuchawki.
No wiem.
A oni cię nie słyszą.
Ale wiesz, że... Wiesz, że znalazłem...
Dobra, będą cię słyszeć.
Wiesz, że znalazłem kanion?
Wiem.
Skakiwać? Tam jest baszta. Ej, boję się baszti. Jasiu, no wskaki, wskakikujesz?
Wskakikuję? Nie, nie wskakikuję.
Dlaczego nie wskakikujesz?
Bo jeszcze nie chcę.
Bo ja tam zaraz wskakikuję.
To wskakikuj.
Jasiu, życie na krawędzi życia.
Życie na krawędzi życia.
Ej, patrz, patrz, tylko jedno mi brakuje. Żeby hopla. I hop. O nie, skoczyłem, dobra. Jasiek! Skoczyłem tu. Ty. Wychodzę z tej gry. Muszę utonąć. Mać, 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 mać. Mać! Mać! Lighter. Trzeba dednąć. A, szkielet zenchantowanym łuczkiem! Jasiu, nie podejdę do Jasia zenchantowanym. Jasiu! Umieram, dedam! Jasiu, ja dedam!
Co?
Jasiu, ja dedam!
Możesz tak nie krzyczeć.
Ja dedam.
A ja też dedam, no i...
Jezu, zabiłem szkieleta zenchantowanym łukiem.
Dedłem.
Jezu! O Jezu!
Co to jest?
O Jezu! O! O Jezu!
Jak mi się...
O Jezu, dedłem!
Coś...
Dlaczego ja jestem... Dobra, wychodzę z tej gry, bye bye. Papa, ja nie gram. Jasiu, wyszłem z gierki.
No bo ty jesteś taki dziwny, że jak umrzesz, to od razu wychodzisz.
Nie, już kilka razy umarłem, o to ci chodzi. Gram sobie Feniksa. Spacer. Gram sobie Feniksa spacer.
Widzicie?
Jasiu wymyślił tą grę B M X Spacerek.
Nieprawda!
Tak, to prawda.
Nie, to ty ją zainstalowałeś.
A kto ją pierwszy miał? Nie ty.
Ty, ja, nie. Ja jej nie miałem na telefonie, weź.
Mówiłeś sam. Sam mówiłeś, że ją miałeś.
Nie, nie mówiłem.
Mówiłeś. On kłamie, jak była premiera Nuty Kalucha, to on w to grał i umiał triki, a ja nie umiałem.
Mm.
To znaczy, że on miał.
Nieprawda.
Tak.
Nie.
Tak, a co, nie grałeś w to, jak była premiera Nuty? Jasiek? Nie grałeś w to, jak była premiera Nuty?
Nie, nie grałem w to.
Grałeś, jak była premiera Nuty. Kalucha. To miałeś, to graliśmy w Monopoly. I co, teraz pamiętasz?
Nie.
Dobra. Dobra, ja nie wiem, wtedy. Bye bye, ja idę już. To pa, Jasiu. Nagrywaj sami.
O, dwie skóry.
Odchodzimy.
Odchodzi z tego świata.
Nie. Ta, odeszły. Nie! Patrz, odeszły.
Co tu jest za książka? Prąd odpływu. A.
To nie fajna to książka.
A to?
Nie możesz. To jest to samo.
Ja bym kupił to za kartki.
Nie masz.
Mam kartki.
Nie masz?
Nie mam.
Jasiu?
Co?
Możesz zakończyć odcinek
To zaraz zakończę odcinek na emeraldach zakończę.
i zrobimy inny. Dobra, i zrobimy nowy. Tylko że z tej samej mapy, dobra?
Nie mogę już emeraldów.
Ała! Albo Jasiek, dawaj, pogramy w ogień i woda chwilkę. A potem znowu pogramy na tej mapie. Jasiu, robimy tak?
Ale co?
Że teraz zaraz skończysz odcinek. Gramy w ogień i woda i...
I?
I, i chwilę sobie pogramy, a potem pogramy znowu w tę mapę.
Dobra.
No dobra. To możesz zakończyć odcinek, mnie nie ma już.
To zaraz zakończę.
Dobrze, to zaraz zakończysz. Ja gram w jakąś grę, załóż to. Oła! Oła, mordę. Milion! O kurde. Mój najpiękniejszy domek świata. Zapomniałem o ciebie. Że ty grałeś.
Który to ma level?
Zostawcie suba.
I lajka.
I dzwoneczek.
I komentarz.
I dzwoneczek.
I komentarz, żeby było no i filmami.
No.
Jasiu ma takie dobre filmy. Polecam, polecam. Sam, sam oglądałem jego filmy i są tak kozackie, że dam każdemu łapkę w górę.
Dobra, więc kończymy ten odcinek.
Wbijajcie na, na kanał Jaś kropka P L. Już? Jasiu.
I kończymy ten odcinek, więc